No, we, weź tam któryś zanurkuj i ten kamień wyciągnij.
Poczekaj.
Enzo, zostaw! Enzo! Chodź tutaj, chodź. No już, szybciutko, chodź.
Zimno.
Ja na palcach jestem.
No już! Kąpać się! Nura pod wodę!
Nie.
No poczekaj, nie krzycz tak.
Dobra, dobra.
Dobra, ja robię ten. Tylko uważajcie na kamień.
Enzo, zostaw kamień, zostaw.
Kamienia trzeba wyciągnąć.
Nie mogę.
Jak się zamoczysz, to wyciągniesz.
Ja biegnę.
Julia, nie chlap, nie chlap, nie jesteście zamoczeni, nie wolno jeszcze chlapać. Później
Ja jestem zamoczony.
Ale Maja jeszcze nie, Julia też.
No weź.
Nie chlapać.
Uważaj na ścianę. Wiem. Gdzie jest kamień? Tam, tam, tam.
Chodź, Enzo, chodź, chodź, chodź.
O, o.
Enzo, chodź, chodź.
Nie mogę.
Enzo, chodź. No chodź. Nie bój się wody, chodź, Enzo.
Ja wyłażę.
Dlaczego? Za zimno?
Nie, tylko zrobię na bombę.
Co na bombę?
Uwaga.
Uwaga, bo on będzie skakał na bombę.
Moja. Nie wiem, czy będę.
No już, już, wystarczy, nie musi takiego zbiegu brać wielkiego. Biegiem, no biegiem, biegiem, no szybko, raz. No bo ci filmuję, Wojtuś.
Nie!
Słabo, Wojtek, słabo.
No, musi się nauczyć.
Na, na tyłek musi skoczyć.
Ale Wojtuś, weź podnieś teraz tego kamienia. Daj, Julia.
Jeszcze. No Wojtek, biegiem, biegiem, bo koniec filmowania będzie. No się za chwilę zmęczysz jak... Na główkę było skoczyć. No jeszcze raz Wojtek i na główkę skacz od razu. Wybij się na główkę. Jeszcze, jeszcze raz na główkę. Tylko nie tak daleko, bo... bo...
Nie wiem, czy się da na i.
Blisko proszę, nie tak daleko rozbieg.
Jak ja nie mogę tym biegać?
No Wojtuś szybciej, bo już kończy, kończy się...
Zbyt zimno. No. Jak się zamoczyłam.
Ciepło?
Jak się zamoczyłam.
No uwaga, Wojtek biegnie. Na główkę, na główkę.
Oj!
Fikołka zrobił Wojtuś.
Uderzyłeś? Uderzył głową.
Zbyt płytko.
Nie, po prostu widzę, że nie umiesz nurkować.
Kamień wyciągnięty?
No to...
Tak. Dawaj!
O, fikołka zrobił po prostu.
Starczy.
Nie, nie skakuj na bombę.
Koniec skakiwania.
Ja moje nogi są takie! No. Pierwszy raz skoczę, no. Pierwszy raz skoczyłem na bombę.
Na kontrolę.
Idzie?
Skakujesz do wody czy nie?
Zaraz.
A gdzie idziesz teraz?
A są gdzieś ręczniki?
Są ręczniki, zaraz będą.
Ja się chcę spróbować pływać. Julka, trzymaj mnie za nogi.